Historia przemysłu to historia transformacji i napędzających ją wizjonerów. Oto śruba. Kiedyś musiał wykuć ją kowal, każdą z osobna, setki i tysiące śrub. Nie było dwóch identycznych, więc w tamtym świecie każda maszyna była rękodziełem. Pięknym, ale mało efektywnym. Idea, że śruby można produkować maszynowo, narodziła się w głowie jednego człowieka. Standaryzacja części zamiennych rozpędziła rewolucję przemysłową. Bez standaryzacji nie byłoby przemysłu. Lampa naftowa, żarówka, nawet karabin maszynowy to wszystko wynalazki pojedynczych geniuszy. W dziewiętnastym wieku transformację przemysłową napędzali wizjonerzy. Nasi dziadkowie postrzegali przemysł z perspektywy linii montażowej. Praca rąk setek lub tysięcy ludzi, prosta optymalizacja i efekt skali tworzyły przemysłowe imperia. Komputeryzacja oraz automatyzacja zmieniły układ sił i sprawiły, że ludzie zaczęli pracować ramię w ramię z robotami, a wynalazczość przeniosła się do centrów R and D. Równocześnie dane stały się surowcem, takim jakim dotąd była ropa. Dziś niezwykle istotny jest elastyczny model produkcji, który pozwala szybko reagować na potrzeby klientów. Bez modernizacji parku maszynowego oraz infrastruktury ciężko jest utrzymać konkurencyjność na globalnym rynku. Zmienia się sposób myślenia o miejscu i roli pracowników, bo transformacja cyfrowa bardzo zależy od kompetencji oraz talentów ludzi. Wdrożenie rozwiązań przemysłu przyszłości wymaga szerokiego horyzontu i zdolności organizacyjnych. Przedsiębiorca dwudziestego pierwszego wieku musi wiedzieć, jak efektywnie i bez szkody dla środowiska wykorzystać zasoby, jak szkolić kadry i reagować w ciągle zmieniającym się otoczeniu biznesowym. Skorzystaj z wiedzy oraz doświadczenia ekspertów Platformy Przemysłu Przyszłości. Pomagamy w cyfrowej transformacji do przemysłu cztery zero.